Niby wszystko pięknie, niby pozbyłem się problemu, ale jak się przyjrzeć, to jednak one tam są. Siedzą, czekają w uśpieniu, aby zaatakować, jak tylko nie będę patrzeć, jak wyjdę z domu. Jak tylko nadarzy się ku temu okazja. No nic, mam coś albo w sumie kogoś, kto mi pomoże w walce z nimi. Pamiętacie, jak Wam mówiłem, że poza tymi zabiegami, które wykonuję, przydałaby się jeszcze mi pomoc w tym akwarium? I tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Zamówiłem sobie pewne stworzonka, które pomogą mi w pielęgnacji tego akwarium. Zaciekawiłem Was. Ciekawi co w pudełku. W pudełku jest ekipa do zadań specjalnych. Ekipa, która pomoże mi w utrzymaniu czystości tych zbiorników. Odpakujmy i zobaczmy, jak one się mają po przesyłce. W pudełku mam porządną ekipę czyszczącą. Pudełeczko przyszło z heatpackiem, jeszcze ciepły. I mamy w środku krewetki Amano. Widać, że wszystkie ładnie się ruszają. I sporą ilość ślimaków. Mam problem z ręką, bo nie mogę jej podnieść, także muszę jakoś sobie poradzić jedną. W kilku odmianach. Tak, dla tych miłośników wszystkich ślimaków. Zobaczcie tylko, jakie śliczności. Przyszły tak zapakowane w pudełeczku. Zamówiłem kilka rodzajów ślimaków i zamówiłem również krewetki Amano. Amano kiedyś miałem u siebie, ale niestety wyszły mi ze zbiornika i w ten sposób zakończyło swój, zakończyły swój żywot. Ślimaków mamy trzy rodzaje. Część wrzucimy do dwusetki, a część wrzucimy do mojej siedemdziesiątki. I te ślicznoty lecą tutaj, do tego zbiorniczka. Patrzcie, jak ładnie zarasta. Mam nadzieję, że będzie im się podobać ich nowy dom. Ślimaki nie próżnowały, od razu zabrały się za brudną robotę. A pozostałe ślimaczki idą do dwusetki. Zobaczcie tylko, jakie ładne. I te wszystkie ślicznoty lądują tutaj. Bez aklimatyzacji, no bo tak jak mówię, przyszły bez wody.
O dziwo ślimaczki okazały się nad wyraz towarzyskie. Zobaczcie, jak szybko zyskały nowych przyjaciół. O ślimakami poszło nam bardzo prosto, bo wystarczyło je włożyć do akwarium, natomiast z krewetkami już trzeba po troszeczkę delikatniej. Krewetki są delikatniejsze, tak więc jak najwolniej trzeba im ten proces adaptacji do tych nowych warunków przeprowadzić. W tym celu przeleję sobie zawartość tutaj woreczka do pojemnika. Zawsze dobrze sprawdzić na wszelki wypadek woreczek, czy nie została jakaś krewetka. I mamy ich tutaj ładne statko. Krewetek zamówiłem dziesięć sztuk. Myślę, że to w zupełności wystarczy na mój dwustulitrowy zbiornik. Tym bardziej, że jest tam ekipa czyszcząca w postaci ślimaków, które, jak widzieliście, właśnie wrzuciłem. Żeby było jak najdelikatniej, to teraz poszukam węża. Do aklimatyzacji używam silikonowego wężyka zawiązanego w jednym miejscu, tak żeby móc regulować przepływ tej wody, żeby ta woda tam sobie delikatnie kapała. Woda powoli sobie kapie do pojemnika. W momencie, kiedy pojemnik przepełni się wodą, no to ta woda będzie się wypełni, wylewać, aż w końcu wymieni się całkowicie praktycznie na tą z mojego zbiornika. A mano mają to do siebie, że one bardzo lubią się wspinać. Widzę, że nie ma sensu czekać, aż ten pojemnik się zapełni i wyleję tam, bo one i tak, i tak w momencie, kiedy woda się przepełni, woda dojdzie do równego, to z tego wyskoczą. Tak więc myślę, że aklimatyzacja taka jak teraz, to się i tak lało już teraz jakieś trzydzieści minut. Taka aklimatyzacja, myślę, że im no, będzie musiała wystarczyć. Porządna ekipa czyszcząca to podstawa w akwarium, nawet tym dobrze prosperującym. Jak odpowiednio ją dobierzemy, to nawet możemy nie zauważyć, że pojawiły się w akwarium jakieś problemy. Te nieprzyjemne rzeczy, w sumie głównie glony, pojawiają się zazwyczaj z jednego powodu. Z powodu niestabilnych warunków w zbiorniku. Jednym z takich głównych czynników, które mogą je powodować, są na przykład nieczystości różnego rodzaju. Już nie mówię jedynie o samym przekarmianiu ryb, bo to często się zdarza, nawet tym najlepszym, ale również ym, nieczystości w postaci gnijących, umierających roślin. Martwa, nieprzetworzona materia, która gdzieś tam zalega i gnije w akwarium, psując tym samym parametry i powodując te zachwiania. Można oczywiście samemu regularnie próbować wybierać resztki pokarmu, czy też zepsute liście, ale sami wiecie, jak to z tym bywa. No i zresztą, czy damy radę zobaczyć wszystko?
Myślę, że nie poradzimy sobie w tym dobrze, tak dobrze jak ekipa, która została wprowadzona do tego zbiornika. Ślimaki nie zjadają zdrowych roślin. Uwierzcie mi, prędzej zdechną z głodu. A jedynie te, które i tak zaczynają się rozpadać. A dzięki temu, że właśnie zostaną zjedzone przez te ślimaki, nie zdążą popsuć nam parametrów wody. Dodatkowo wszystkie wprowadzone tu ślimaki dobrze sobie radzą z usuwaniem glonów. Tak na dobrą sprawę one nic nie, innego nie robią, jak tylko jedzą i śpią. Zresztą to samo tyczy się krewetek, które tu zostały wprowadzone. Co prawda były tutaj już ślimaki, były tutaj również krewetki, ale Amano lepiej sobie radzą z glonami nitkowatymi, które tutaj atakują ten zbiornik, a pozostałych ślimaków jeszcze nie miałem u siebie i jestem ciekaw, w jaki sposób one będą sobie radziły. Czy też może lepiej poradzą sobie czyszczeniem tych szybek. Oczywiście wiadomo, wprowadzone zwierzaki nie spowodują tego, że glony całkowicie znikną. Ale wraz ze stałą pielęgnacją, podmianami wody, odpowiednim wkładem filtracyjnym, który zresztą widzieliście ostatnio, w znacznym stopniu będę redukował powstawanie problemów. A koniec końców doczekam się momentu, że glony po prostu przestaną stanowić problem. Dodatkowo, jakby ktoś się jeszcze martwił o plagę ślimaków, to wszystkie ślimaki, które tutaj wprowadziłem do tego akwarium, nie rozmnażają się w słodkiej wodzie. Larwy, malutkie ślimaczki, żeby przeżyć, potrzebują słonej wody. Czyli jeżeli nie zasalamy w żaden sposób naszego akwarium, nie musimy się tym martwić, bo te larwy sobie nie poradzą. One po prostu, nawet jak się wyklują, to umrą. W pudełeczku miałem coś jeszcze ciekawego. Chyba najmniejszy na rynku, albo nawet i ogólnie najmniejszy, jaki jest zestaw dwutlenku węgla. Ale Wam pokażę dopiero w osobnym filmie. Jak Wam mignąłem już przed tym zbiornikiem, to Wam pokażę, jak on wygląda. Zbiornik naprawdę ładnie zarasta. Oczywiście jeszcze nie podłączyłem Nutribota, oczywiście jeszcze nie podłączyłem dwutlenku węgla, tak więc akwarium idzie bez nawozów, idzie tylko i wyłącznie na tym substracie, który tutaj był, i bez Nutribotów. Nutriboty mam przygotowane, co prawda, żeby podłączyć. Tak więc myślę, że może teraz się za to zabiorę, bo akurat mam chwilę. Podłączę Nutriboty i no dwutlenek węgla również by się przydał. Butla już na wykończeniu. Powiem Wam, że jestem w szoku, jak długo wytrzymała, bo mówiliście, że będzie trzymała tylko i wyłącznie miesiąc, a u mnie idzie trzy, jeszcze idzie. Pokazałem Wam zdjęcie, jeszcze zobaczcie, jeszcze coś tam, coś tam z tej butli się wyciska. W sumie mam jeszcze chwilę, więc ogarniemy temat tej butli. Muszę ją wymienić. Miałem tą butlę dawać pod tamten zbiornik, który Wam pokazałem, ale tu mam te raki i te, ta butla mi kontroluje poziom P H w tym, w tej wodzie, a zależy mi na tych rakach, żeby one jednak były. Raki zdechły u młodego w pokoju i powiem Wam, że było nieciekawie, jak zdechły. Tam mam, no parametry mu nie pasowały, także no, muszę te raczki jednak mieć.
Jeszcze ciś... Ciśnienia jeszcze sporo było. O, dziurawe wiaderko. Widzicie, że będzie problem z wyjęciem. Zobaczcie, woreczki same wypadły. I nowy wkład. Jeszcze mi dwa zostały. A jeszcze przy okazji pokażę Wam, założyłem Easy Cascade'a. No, na razie tak z daleka pokażę Wam, zobaczycie za tydzień na odcinku. I założyłem sobie, zobaczcie jak fajnie, uchwyty do lamp do tego zbiornika. Myślę, że wygląda dużo, dużo lepiej dzięki temu. Bardzo mi się podoba, pasuje pod te lampy i mieści się jeszcze, zmieszczą się jeszcze następne, bo mam jeszcze jednego Sinkora. Yy, nie wiem, czy jest potrzeba go dawania, bo jak widzicie, dobrze sobie radzi zbiornik. dwieście litrów no, z tymi dwoma lampami, ale jak coś dam jeszcze jedną. Przy okazji omawiania też jeszcze troszeczkę przytnę tą rotalę, bo rotalę miałem zrobić. Poprawię mech. Mchu nie chciałem w ogóle, a zobaczcie, mech jest, no bo mech dałem na drzewa. Nie miałem co zrobić z tym mchem, to wrzuciłem na drzewa. Pomieszałem go razem z mm, Bolbitisem. Myślę, że dobrze mi to wyszło. Dajcie znać oczywiście, co Wy o tym sądzicie. Nie jestem pewien co do ryb tutaj w tym akwarium. Mam pewne typy, ale dajcie znać, co Wy o tym sądzicie, co byście widzieli w tym, tym zbiorniku. Mm, dobra, ale wróćmy jednak do tematu naszego dzisiejszego odcinka. Wydawało mi się, że dość sporo tego wszystkiego wrzuciłem do akwarium, bo ślimaków chyba szesnaście, dwadzieścia, już dobrze nie pamiętam. No i dziesięć krewetek tych Amano, a siedzę już dobre dwadzieścia minut przed zbiornikiem i helmetów nie widzę, gdzieś się rozlazły po akwarium. Zebry jedynie są tutaj z przodu i Amano też jeszcze żadnej nie widziałem. Wspomniałem Wam o ślimakach i o krewetkach w ekipie czyszczących, ale oczywiście jeszcze mamy ryby. Całą paletę ryb, ryb, które również wspomogą nas w prowadzeniu takiego zbiornika. Jest to zbiornik roślinny, czyli na przykład mógłbym tutaj wprowadzić mm, otoski. Otoski również bardzo dobrze sobie radzą z czyszczeniem glonów. Mógłbym wprowadzić kilka kosiarek. Myślę, że one by poradziły sobie w, z, z jedzeniem tych nitek, ale z uwagi na krewetki i na ślimaki nie chcę tego robić. Oprócz tych dwóch wymienionych mamy jeszcze masę, masę innych. Jeżeli będziecie chcieli, to zrobię Wam osobny odcinek. Pozdrawiam serdecznie, hej!